Witajcie, z tej strony Marcin Kremiec, zespół Independent Trader. Na rynku akcji w USA mamy już dość spore spadki, dlatego postanowiłem nagrać dla Was taki krótki komentarz rynkowy. W przypadku indeksu S&P 500 ta obecna korekta to już niemal 10%, natomiast Nasdaq spadł już o 12%. I w tym momencie wiele osób zastanawia się, jakie są powody tych spadków i co czeka nas w kolejnych tygodniach. Jeśli chodzi o powody spadków, to jest ich co najmniej kilka. Po pierwsze jest to wojna handlowa, którą stopniowo na naszych oczach rozkręca Donald Trump. I nie chodzi tutaj wyłącznie o fakt, że Trump wprowadza cła, ale również o to, że jednego dnia wprowadza te cła, a kolejnego dnia zmienia swoją decyzję i oczywiście powoduje coraz większą niepewność, która utrudnia działania wielu spółkom. Oczywiście w tej sytuacji inwestorzy też czują się coraz bardziej zagrożeni i wycofują część swoich środków z giełdy. Ale to nie wszystko. Na naszych oczach widzimy też znaczącą zmianę polityki Stanów Zjednoczonych względem Europy i względem tego, co dzieje się na Ukrainie. A w związku z tym też określone decyzje podejmuje sama Europa Zachodnia. Słyszymy o planowanych bardzo dużych wydatkach na zbrojenia i to oczywiście przekłada się też na notowania spółek w Europie. W ostatnich tygodniach widzieliśmy dość spory odpływ kapitału właśnie ze Stanów Zjednoczonych do Europy. Jeśli chodzi o kolejny powód spadków, to jest nim również administracja Trumpa, a konkretnie niektóre wypowiedzi członków tej administracji, natomiast do tego punktu przejdę w dalszej części tego nagrania. Na wstępie chciałbym zaznaczyć, że jeśli chodzi o obecne spadki, to cofając się do początku 2025 roku, warto zauważyć, że my naprawdę mieliśmy z czego spadać, jeśli chodzi o rynek w Stanach Zjednoczonych. I co mam tutaj na myśli? Przede wszystkim chciałbym zwrócić Waszą uwagę na ogromny optymizm, jaki panował wokół giełdy amerykańskiej pod koniec 2024 roku. Ten wykres, który tutaj widzicie, prezentuje, jak duża była przewaga optymistów nad pesymistami wśród zwykłych inwestorów. Mowa tutaj oczywiście o ich nastawienie do akcji w Stanach Zjednoczonych, ich odczucia, czy te akcje będą rosnąć, czy będą spadać. Zdecydowanie mieliśmy wtedy przewagę optymistów i tak naprawdę jeśli chodzi o ten wskaźnik, który tutaj widzicie, to był on na najwyższych poziomach w historii. A więc to pokazuje, z jak dużym optymizmem mieliśmy wówczas do czynienia. Oczywiście ten optymizm był też wzmacniany wzrostami na rynku kryptowalut. Natomiast zobaczcie, jak te nastroje zmieniły się w ciągu zaledwie 2,5 miesiąca. Tutaj widzicie poziom optymizmu wokół indeksu S&P 500.
Te wartości wskaźnika Optix są najniższe od sierpnia 2024 roku, czyli mniej więcej od pół roku. Możemy zatem powiedzieć, że ze skrajnego optymizmu w ciągu 2,5 miesiąca przeszliśmy do skrajnego pesymizmu. To, na co chciałbym zwrócić Waszą uwagę, to fakt, że w tych spadkach, z którymi mamy obecnie do czynienia, zdecydowanie przodują spółki technologiczne, a zwłaszcza spółki z tak zwanego Magnificent Seven, czyli te 7 spółek technologicznych, które zeszły rok miały naprawdę bardzo udane. Jak możecie zobaczyć na tym wykresie, aż 6 z 7 spółek pobiło wówczas indeks S&P 500. Jak dzisiaj sprawują się te spółki? Zobaczmy na ten wykres, który pokazuje ich zachowanie od początku 2025 roku. Jak widać, mamy tutaj do czynienia ze spadkami i to dość wyraźnymi. I warto tutaj zaznaczyć jeszcze jedną rzecz. Te wzrosty najpopularniejszych spółek technologicznych w 2023 i 2024 roku sprawiły, że ich udział całkowity w indeksie S&P 500 doszedł do 33%. A zatem jeśli teraz na początku 2025 roku mamy spadki i to duże tych właśnie spółek, no to mamy też spadki indeksu S&P 500 czy też indeksu Nasdaq i naprawdę bardzo łatwo w tej sytuacji przeoczyć fakt, że całe mnóstwo spółek dywidendowych, takich nazwałbym to spokojniejszych spółek ze Stanów Zjednoczonych, tak naprawdę nie zalicza zbyt dużych spadków. Po prostu zachowanie spółek technologicznych i odpływ kapitału od tych spółek sprawia, że mamy do czynienia z tak silnymi spadkami w przypadku głównych indeksów rynku amerykańskiego. Niezależnie od wszystkiego mamy do czynienia z dużymi spadkami w Stanach Zjednoczonych i wiele osób w związku z tym zaczyna mówić czy to o bessie, czy o recesji. Jeśli chodzi o recesję, to jest to osobny temat, którego nie chciałbym tutaj jakoś szeroko poruszać, natomiast jeśli Trump nie zmieni swojego zachowania i w związku z wojną handlową będzie cały czas powiększał tą niepewność wokół amerykańskiej gospodarki, no to w końcu sam przyczyni się do tego, że faktycznie ta gospodarka wpadnie w recesję. Jeśli zaś chodzi o temat bessy, czyli sytuacji, w której główne indeksy rynku amerykańskiego spadają od szczytu o więcej niż 20%, to warto, abyśmy zerknęli na ten wykres S&P 500 i zobaczyli, jak to obecnie wygląda. Zwracam Waszą uwagę na fakt, że od 19 lutego S&P spada bardzo mocno, w bardzo szybkim tempie, zaliczając tylko pojedyncze odbicia. Generalnie spadki na giełdach w przypadku tak dużych rynków i tych głównych indeksów nie przebiegają cały czas w ten sposób.
To, co zobaczyliśmy przez ostatni niecały miesiąc, to już jest naprawdę bardzo duża skala spadku i moim zdaniem zbliżamy się do lokalnego odbicia, czyli przynajmniej do takiego momentu, w którym giełda przez kilka dni będzie szła w górę. Kiedy już do tego odbicia dojdzie, to przyjdzie czas, aby zadać sobie pytanie, co dalej. Moim zdaniem bardzo ważne będzie tutaj to, jak będzie zachowywała się administracja Trumpa. Zwracam na nich uwagę, dlatego że kiedy Donald Trump wygrał wybory, to przypominano o tym, że rynek akcji jest dla niego bardzo ważny. Tymczasem od początku 2025 roku można odnieść totalnie odwrotne wrażenie, czyli czy to Trump, czy członkowie jego administracji nie przejmują się za bardzo rynkiem akcji, natomiast zwracają bardzo dużą uwagę na rynek obligacji. I tutaj myślę, że to jest bardzo ważny element, dlaczego członkowie tej administracji zwracają aż tak dużą uwagę właśnie na rynek obligacji. Ten wykres być może nie należy do najpiękniejszych, natomiast dobrze oddaje to, co chciałbym tutaj przekazać. Poszczególne słupki oznaczają, jaka część tego długu będzie zapadać w konkretnym roku. I w przypadku 2025 roku mamy do czynienia z zapadalnością aż 1/4 całego długu Stanów Zjednoczonych, czyli mówimy tutaj o 9 bilionach dolarów tylko w jednym roku. Oczywiście te obligacje, ten dług można po prostu zrolować o kolejny rok, ale wtedy za rok będziemy mieć ponownie ten sam problem. Tymczasem, gdyby rentowność obligacji o dłuższym terminie zapadalności, na przykład 10 lat, spadła odpowiednio mocno, to Stany Zjednoczone mogłyby w takiej sytuacji zadłużyć się po nieco niższym koszcie na dużo dłuższy okres czasu, czyli tak naprawdę w cudzysłowie można byłoby powiedzieć, że administracja Trumpa miałaby ten problem z głowy. A zatem gra toczy się o to, po jakim koszcie Stany Zjednoczone będą się zadłużać w najbliższym okresie. Scott Bessent, czyli sekretarz skarbu, wspominał o tym, że obecnej administracji bardzo zależy na tym, aby ta rentowność obligacji dziesięcioletnich była na dużo niższym poziomie. Akurat on w swojej wypowiedzi odnosił się do komfortu gospodarstw domowych czy firm, ale moim zdaniem prawda jest taka, że obecnej administracji zależy po prostu na tym, żeby te rentowności zeszły w dół, żeby Stany Zjednoczone jako kraj mogły zadłużyć się po niższym koszcie niż byłoby to chociażby w chwili obecnej, czy też na początku 2025 roku. Ta wypowiedź Bessenta sugeruje, że Trump najprawdopodobniej doszedł do wniosku, że nie będzie w stanie obecnie zmusić Fedu do tego, aby ten obniżał stopy procentowe, więc do tych obniżek rentowności amerykańskiego długu trzeba doprowadzić w inny sposób. No i w związku z tym Zaczęło się chociażby przerzucanie tych kosztów wojny na Ukrainie na Europę. Oczywiście akurat to mogliśmy zakładać już wcześniej. Trwają też zwolnienia urzędników w Stanach Zjednoczonych. Jest zatem próba ograniczenia tych wydatków. No ale dodatkowo takim sposobem na obniżenie rentowności obligacji może być też sytuacja, w której po prostu dochodzi do spadków na rynku akcji i ten kapitał częściowo przepływa właśnie do obligacji. Więc teraz zobaczmy, jakie są dotychczasowe efekty Donalda Trumpa, zakładając, że jego celem jest właśnie obniżenie rentowności amerykańskich obligacji. Na tym wykresie pionową czerwoną linią zaznaczyliśmy moment zaprzysiężenia Donalda Trumpa, natomiast kolejne linie idąc od góry oznaczają rentowność obligacji amerykańskich 20-letnich, 10-letnich oraz rocznych. A więc od momentu zaprzysiężenia aż do dzisiaj rentowność obligacji 20-letnich spadła z 4,88% do 4,63%, rentowność 10-letnich spadła z 4,57 do 4,27%, natomiast rentowność rocznych obligacji spadła z 4,2 do 4,06. A więc zakładając, że taki jest obecny cel administracji Trumpa, aby te rentowności spadły i można było się zadłużyć na dłuższy okres czasu po nieco niższym koszcie, no to faktycznie widzimy krok w odpowiednim kierunku. Powstaje jednak pytanie, jak daleko posunie się Trump w tym obniżaniu rentowności obligacji, bo pamiętajmy, że cały czas wraz z obniżaniem tych rentowności odbija się to również na rynku akcji. Jak wspomniałem wcześniej, kapitał na rynku amerykańskim przesunął się częściowo z akcji do obligacji, natomiast mówiłem też o tym, że spora część tego kapitału popłynęła w kierunku Europy. W Europie postanowiono ogłosić plan dużo większych wydatków na zbrojenia. Tak naprawdę deficyty budżetowe poszczególnych krajów europejskich będą w najbliższych latach dużo większe. Natomiast te wydatki też przełożyły się na rosnące zainteresowanie niektórymi akcjami z jednej strony, natomiast na spadek cen obligacji z drugiej strony. A zatem w Europie mieliśmy do czynienia z czymś dokładnie odwrotnym niż w Stanach Zjednoczonych. To akcje szły w górę, natomiast ceny obligacji spadały. Podsumowując, w przypadku Stanów Zjednoczonych mamy już olbrzymi pesymizm, o którym mówiłem na początku tego nagrania, a dodatkowo w cenach znajdują się również obawy o recesję, kolejne cła wprowadzane przez Donalda Trumpa i dodatkowo mamy już ze sobą bardzo duże spadki na tych kluczowych spółkach technologicznych, które w poprzednich latach ciągnęły w górę indeks S&P 500. Uważam, że w takiej sytuacji mamy już chwilowo ograniczony potencjał do spadków i rośnie szansa na przynajmniej częściowe odbicie. Potem trzeba będzie oczywiście obserwować, czy ten trend w przypadku indeksu S&P 500 faktycznie zmienia się na spadkowy, czy jednak ten indeks będzie miał wystarczająco dużo sił, aby iść w górę. Natomiast jeśli chodzi o Europę, to oczywiście te rynki dostały duży impuls do wzrostu w związku z tymi planami wydatków ze strony europejskich rządów, ale tutaj też nie wszystko jest jeszcze zatwierdzone, a więc dobrze byłoby mieć pewność, jakiej skali wydatków faktycznie możemy oczekiwać. Z mojej strony w tym momencie to już wszystko. Dziękuję Wam bardzo za uwagę i do usłyszenia.
Zobacz nasze pozostałe produkcje i subskrybuj, aby być na bieżąco.